Klucz? Do czego?
Do diamentowego pałacu.
Diamentowego pałacu?
To mój dom. Tam narodziła się muzyka. Zawsze, gdy gdzieś na świecie ktoś tworzy piosenkę, na ścianie pojawia się diament. Mieszkałam tam z Dori, Fedrą i Lidią, trzema muzami. One opiekowały się pałacem, ja byłam ich uczennicą. Przyjaźniły się, choć każda grała nieco inaczej. Kiedyś Lidia zapragnęła być jedną, jedyną muzą.
I co się stało?
Dori i Fedra chciały, by muzyka była dla każdego. Lidia wpadła w złość i postanowiła przejąć pałac tylko dla siebie. Dotarła do jaskini czarnej magii, gdzie przemieniła swój flet w instrument mrocznych zaklęć. Mając nowe moce, wróciła do diamentowego pałacu, by rozsiewać wokół siebie mrok. Muzy ukryły w pałacu swoje instrumenty, a bojąc się, że coś im się stanie, mnie dały do niego klucz. Kiedy próbowały porozmawiać z Lidią, ona rzuciła na nie czar. Uciekałam, uciekałam, a Slider mnie gonił i wtedy dostrzegłam jedyną szansę. Ukryłam się. Lecz upuściłam flet, a Slider go złamał. Zostałam uwięziona. Tak bardzo się bałam, nie odzywałam się ani słowem, aż do naszego spotkania.